Siema, witamy was w pierwszym odcinku.
Na naszym kanale. Zaraz się dowiemy, jaki będzie temat. Okej, a więc w pierwszym odcinku porozmawiamy sobie o coming outie w pracy, czyli lecimy na grubo. Nie, nie zastanawiamy się nad tym, nie robimy żadnych wstępów. Lecimy na grubo, czyli to, co jest trudne. Nie najtrudniejsze, bo najtrudniejszy jest coming out przed rodziną, <laughs> ale do tego też wrócimy. Tutaj Szarlota, czy ty...
Ja wcale nie uważam, że coming out przed rodziną jest najtrudniejszy.
No bo to zależy od doświadczeń, ale y, jeżeli chodzi o Katarzynę, to wam od razu zdradzę.
No tak, no to za-, no tak. Mhm.
To jest najlepszy przykład, jak nie robić coming outu w pracy.
Tak, w mojej poprzedniej pracy byłaś Andrzejem.
Tak, miałam na imię Andrzej. <laughs> Miałam na imię Andrzej. Andrzej jeździł na Mauritius, wszędzie, po prostu wszystkie wakacje z Kachą. Zabierzesz Andrzeja na naszą imprezkę firmową?
Nie, będę z koleżanką.
<laughs>
<laughs> Andrzej nie może.
Coming out w pracy. Pytanie, czy w ogóle on jest potrzebny? Jeśli tak, jak to robić?
Ładnie.
I opowiemy wam trochę o tym, jak my dokonywałyśmy coming outów, ponieważ to, co jest tutaj ważne w tej naszej historii, to to, że ja jestem takim baby bisexual.
Jak my to robiłyśmy? Tak.
Kaśka jest moją pierwszą partnerką.
I ostatnią.
<laughs> Tak przynajmniej jej się wydaje. <laughs> Zobaczymy. W każdym razie ja, jako żyjąca zawsze z mężczyznami, jak dotychczas, byłam przyzwyczajona do tego, że to nie jest żadna zagadka, z kim ja jestem, czy ja z kimś jestem, że nie muszę robić coming outu, więc jak poznałam Kachę, to stwierdziłam, okej, to ja zamierzam funkcjonować tak dalej, ponieważ dla mnie to jest naturalne, że ja lubię się pochwalić, z jaką wspaniałą osobą jestem, co mi wspaniałego ugotowała.
Że nie robisz coming outu. Mhm.
I dla mnie to było mega ważne, żeby wszyscy wokół wiedzieli. I nigdy nie chciałam robić z tego jakiegoś wielkiego zamieszania. Natomiast Katarzynka, no opowiedz, jak to u ciebie było.
Znaczy, w-, mówimy o poprzedniej pracy, tak?
Mówimy w ogóle o twoich coming outach w pracy, czyli od kiedy tylko...
No w mo-, tak.
Tak.
No raczej po prostu ukrywałam ten fakt. Znaczy ukrywałam, no. Mówiłam, że z kimś jestem, ale nie <laughs> mówiłam, nie mówiłam, że jestem konkretnie z dziewczyną. No, nie, no, mówiłam, że mam partnera czy partnerkę, partnera mówiłam, partnera, tak. Czy, czyli no jakby nie grałam singielki.
No ale wiesz, to musi być takie bardzo stresujące, bo jak z każdym kłamstwem, nie? To tak się zapętlasz.
Po prostu starałam się też nie rozmawiać jakoś za dużo o związku.
Czyli co, jak wchodziłaś do pracowej stołówki, kuchni, czy jakkolwiek, to spuszczałaś wzrok i nie chciałaś rozmawiać o swoim życiu prywatnym z ludźmi?
W ogóle nie rozmawiałam o życiu prywatnym w pracy.
Nie, rozmawiałam o pracy i no, no nie, nie wiem, byłam w weekend na imprezie, pies, nie wiem, z, tak, zjadł mi pracę domową, ale nie, nie opowiadałam jakoś szczególnie o swoim życiu prywatnym.
Zjadł mi pracę domową. No ale tak, jak my zostałyśmy parą, no to ja stwierdziłam, że wszyscy wciąż będą wiedzieli o tym, że ja jestem z kimś i kto jest tą osobą. I tak trochę też lubiłam sprawdzać, jak ludzie zareagują, w sensie, żeby im walnąć taką bombę i zobaczyć, jak sobie z tym radzą.
Tak, no to tak robiłaś.
Więc ja miałam troszeczkę to odwrócone, że bardzo często osoby nieheteronormatywne boją się tego, jak one się zachowają, kiedy ujawnią te informacje.
Mhm.
Ja miałam zawsze takie, a zobaczmy, jak zareaguje.
Mhm. Tak, jak ktoś w pracy się ciebie pytał, tak?
<laughs>
W sensie przychodziłaś do nowej pracy i co? I oni się ciebie pytali, no jesteś z kimś, Sylwia, tak? Czy...
Nie no, ja mówiłam, że no sorki, dzisiaj się spóźniłam, bo, yy, bo się pokłóciłam strasznie z moją dziewczyną i nie mogłyśmy się dogadać w kwestii tego, czy skarpetki się zwija, czy rozwija przed, do wkładania, przed wkładaniem do pralki.
Okej.
To takie przemycanie moje, te, tych moich coming outów, to robię do dzisiaj i bardzo to lubię i uważam, że to jest fajne, bo i naturalne, i też dajesz szansę tej osobie, której to mówisz, yy, oswoić się z tym i zareagować na swój sposób, bo to nie jest tak, że mówisz, a tak w ogóle to wiesz, muszę ci się do czegoś przyznać, bo ja to jestem z dziewczyną i taki ten pytający wzrok i ta osoba musi jakoś zareagować.
I oni wtedy tak, no jest takie naturalne, no. Mm. No nie, tak to, tak to jest najgorzej. Ty już czujesz tak, wiesz, przygnieciona się, jak to mówisz, tak? Tak, o, boisz się ktoś, co ktoś powie, tak? Więc najlepiej tak mówić, wyrzucać z siebie.
No, odezwała się specjalistka, nie?
No,
Która mnie nazywała Andrzejem przez wiele lat swojej pracy.
ale to w poprzedniej pracy, a w tej pracy ty mi zrobiłaś coming out. Po prostu.
Ja zrobiłam to, czego nie powinno się robić, czyli wyautowałam Kachę przed jej szefem.
Tak, tak. Właśnie jechałam wtedy na spotkanie. Swoje jakieś, w ogóle to był który? To trzeci czy czwarty dzień w tej pracy, więc y, chwilę byłam. I jechałam dopiero na spotkanie pierwsze jakieś z klientem. Wychodziłam z, na Marszałkowską z bramy, poślizgnęłam się i złamałam nogę i wybiłam bark, zrobiłam telemarka.
Jak można się poślizgnąć, żeby jednocześnie złamać nogę i wybić bark?
No bo tak poleciałam do tyłu, ten bark mi wypadł, no i złamałam nogę, no nieważne, to nie o, nie o tym dzisiaj <laughs> rozmawiam, o moich kontuzjach może zrobimy oddzielny.
O, o tym powinien być osobny odcinek, naprawdę.
Od, od, tak, osobny odcinek i, i no i, i złamałam tą nogę, zadzwoniłam do ciebie i powiedziałam ci, że chyba złamałam nogę.
Wszystkie kontuzje Kachy. To seria. To mogłaby być seria. Ja jak zwykle pomyślałam, no nie.
Gada.
Zwariowała, znowu zwariowała.
Tak, i pomyślałaś pewnie, że gadam głupoty i wcale jej nie złamałam, ale ja już wiedziałam, że ją złamałam. Usiadłam sobie na murku i czekałam, aż przyjedziesz, bo ty gdzieś byłaś na jakichś badaniach czy na czymś. Wróciłaś, pojechałyśmy do szpitala, no a ja cały czas miałam to spotkanie, tak, które się zaraz miało zacząć z tym klientem. No ale trochę ważniejsze miałam wtedy sprawy Tą złamaną kostkę, pojechaliśmy do tego szpitala i dzwonił mój szef, tak? I dzwonił mój szef cały czas, gdzie ja jestem, tak? Ty odebrałaś ten telefon?
Tak, no i ja patrzę, szef dzwoni, okej, nie ma problemu. Ja odebrałam ten telefon, mówię,
No cześć Tomek, tutaj Sylwia, dziewczyna Kachy. Kachę właśnie wzięli na prześwietlenie, bo złamała nogę.
No i on wtedy... Yy...
No, a, okej, okej. <laughs> No okej.
A, no i jak on zareagował? Bo to...
no nic, no po prostu ojej, zmartwił się, no zajął się tobą.
Nogą bardziej, tak. No, no.
To jest po raz kolejny moje przemycanie twojego lesbowania yy, wśród ludzi.
Tak. Tak.
Że po prostu zarzuciłam temat i nie dałam szansy na reakcję na tę konkretną informację.
To prawda. No ale później już minęło trochę czasu, już też na pewno ta informacja się rozeszła, tak, po firmie. No to nie, nie jest też jakaś, jak, jak, jakaś tajemnica, to nie było, nikt nie, nie powiedział Tomek, ale nie mów, że Kacha ma dziewczynę. I
Poza tym wiesz, no my już od pięciu lat byłyśmy obecne w różnych mediach, więc to, to nie jest tak, że, że to była tajemnica ogólnie.
tak, tak, tak. No ale no tak, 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 oczywiście. No i, no i teraz jest tak, że jak mam jakąś imprezę firmową, to dziewczyna do mnie z pracy, a będzie Sylwia, będzie Sylwia. Więc już stało się też takim naturalnym bardzo mocno. Znaczy <laughs> właściwie na tych imprezach nie ma właśnie partnerów innych, o, ale Sylwia jest.
Ale Sylwia jest, nie? Bo to wiesz, to, to się nie liczy.
Więc nie, to się nie liczy. Nie, no ale tak jakoś...
Co jest oczywiście też problemem i o tym też będziemy rozmawiać tutaj, że właśnie to, że nasz związek się nie liczy, jest ogromnym problemem i często się z tym spotykamy, no ale to nie dzisiaj.
Czy jeszcze miałaś jakieś story takie, jeśli chodzi o pracę, ciekawe?
Nie no, może nie o pracę, ale w ogóle ja bardzo lubię te reakcje na coming out. Na przykład byłyśmy któregoś razu na basenie.
A, tak.
<laughs> To było ostatnio, byłyśmy na basenie i y, obie mamy, mamy wspólne tatuaże i one są na karku i widać je dopiero jak nakładamy te czepki i mamy włosy odsłonięte.
Miałyśmy czepki. Tak.
Jeden z chłopaków <laughs> na basenie.
Bo ty wcześniej już chodziłaś na ten basen, a ja...
Tak, przychodziłam na basenie i ten jeden chłopak, nie wiem, może myślał, że ja go rwę. Zresztą ja sobie tak lubię żartować.
Mhm.
No i przyszła Kaśka i on tak, o, a dziewczyny, macie taki sam tatuaż.
Jezu, macie takie same, takie same tatuaże. Jakbyśmy nie wiedziały, <laughs> że mamy.
I ja tak spojrzałam na niego i mówię, no, bo jesteśmy parą. I ta trenerka, która była z nami pierwszy raz, totalnie się nie spodziewała, tak, i, ale super, no to płyniemy!
Nowa taka. O, fajnie! <laughs> A, fajnie.
<laughs> Ale to jest właśnie tak, no trzeba ludziom trochę robić takie szoki. No i oczywiście zawsze pierwszą zasadą coming outu, gdzie by to nie było, jest to, czy czujecie się bezpiecznie w tym miejscu, czy to nie będzie dla was jakimś zagrożeniem, no bo obawa przed tym, jakie będą reakcje, to jest jedno, ale to, czy rzeczywiście może się coś stać i coś zagrażać waszemu, tak, Konsekwencje, tak jak powiedziałaś.
Tak. Jakie ewentualne konsekwencje mogą być, tak? No konsekwencje, no to wiesz, niektórzy mają ciężkie konsekwencje, bo na przykład pisało do nas mnóstwo ludzi, że <clears throat> tak, to w innym odcinku.
A to do innego odcinka. Dowiecie się w innym odcinku. A może ten już zakończymy.
Tak.
<laughs> Tak. Także dziękuję wam bardzo. Co róbcie? Nie łapy w górę. Lajkujcie, subskrybuj.
Kciuki w górę!
<laughs> Subskrybujcie, tu Szarlotka ma...
I dzwoneczek.
A, dzwoneczek.
<laughs>
Klikajcie dzwoneczek. Ja nie wiem, gdzie on jest, ale nauczę się na pewno i następnym razem wam powiemy, gdzie.
Zawsze tak się robi, że się wskazuje. A nie, to, to nie.
Tak. Y, tu subskrypcja, tutaj lajki, a tutaj dzwoneczek.
Tak. Tak.
Chyba. Zobaczymy. Pa!
Pa!
Pa!